И сама я верила сердцу вопреки. Мы с тобой два берега у одной реки.
Dzień dobry, jesteśmy uczennicami klasy drugiej gimnazjum, interesujemy się trochę aktorstwem, filmem i cieszymy się bardzo, że możemy z panem porozmawiać i mamy nadzieję, że zechce pan odpowiedzieć na kilka pytań. Jak wyglądała pana praca na planie filmu Pod Mocnym Aniołem? Czy przy każdym filmie można nauczyć się czegoś innego i jak właściwie wygląda praca aktora od kuchni?
Czy wiesz, akurat dotknęłaś filmu, który bardzo był dla mnie ważny, bardzo bliski, bo dotyka mojej choroby. Jest to trudny film. Znaczy, o czym mogę powiedzieć? No, mogę powiedzieć na przykład coś takiego, że w tym filmie znalazło się parę historii z mojego życia. Nie będę mówił, które, ale reżyser się zgodził i umyślił, bo film jest adaptacją książki Jerzego Pilcha, ale tam są historie z mojego życia. Bardzo często reżyser radził się mnie, dyskutował ze mną. No ponieważ ja się na tym znam, ja to wszystko wiem, przez te rzeczy przeszedłem. Smarzowski jest takim reżyserem, że zawsze jest trudno, że nawet przy najprostszych zadaniach okazuje się, że coś, co się wydaje, że się tam robi w zasadzie, no samo się zrobi, to często bardzo długo robimy i on ma takie kryterium, że przychodzi i mówi, jeszcze nie wierzę. Po raz kolejny, po raz kolejny, żeby stwierdził, że teraz to ci wierzę.
Czy panu jako aktorowi może się wydać po jakimś czasie denerwujące lub irytujące to, że kiedy idzie pan ulicą, ktoś rozpoznaje pana z telewizji, z kina i widzi w panu tylko aktora lub postać filmową, a nie pana jako człowieka? Zagaduje tak: hej, ja pana znam, pan jest z telewizji, kojarzy pan?
Wiesz co, znaczy to bywa, powiem ci szczerze, bywa to irytujące, natomiast jakby to określić, to jest cena sławy, wiesz, że nigdy nie jestem nieuprzejmy. Ja rozumiem ludzi, którzy się no, zobaczą mnie nagle i się strasznie cieszą z tego powodu, że mnie zobaczyli i chcą chwilę porozmawiać. Rozmawiam. Wiesz co, no nie, oni sobie nie zdają sprawy często, że ja takich rozmów mam dużo i że mogę być zmęczony, i także ja nie marudzę specjalnie, wiesz, że... Poza tym, że jest to miłe, no jest mi miło, że ludzie na przykład lubią to, co robię, wiesz, że reagują uśmiechem na mój widok na przykład, wiesz, no to jest miłe, no.
To dlaczego wychodzi Pan na łódzkie ulice i daje takie mini koncerty? Jak ludzie reagują na Pana otwartość?
A różnie. Różnie, znaczy słuchaj, Ja to lubię robić, grać na ulicy, bo to jest nielogiczne. Bo jak to facet z telewizji, czy będzie grał na ulicy i... Ja lubię takie rzeczy, które są kontrowersyjne. Wiesz, że moja obecność na ulicy z gitarą to też jest takie pytanie postawione, a o co tu chodzi? Ja nie odpowiadam ludziom, bo mnie pytają, dlaczego pan tu siedzi. Ja im nie odpowiadam. No. To nie jest mój problem. Ja siedzę, bo ja lubię grać na gitarze, nie wiem, nie piję piwa, i to po prostu jakoś muszę wolny czas spędzać. No to lubię siedzieć na ulicy i grać na gitarze. No. Был рассвет, словно тень крыла. У меня другого нет, я тебя ждала, все ждала и верила сердцу вопреки. Мы с тобой два берега у одной реки. Nie no, ludzie bardzo, bardzo różnie reagują. Na przykład we Wrocławiu w zeszłym roku grałem, latem coś robiliśmy na rynku i jakaś pani dość długo słuchała tego, jak śpiewałem i w pewnym momencie przyszła, rzuciła mi 5 złotych do futerału, odsunęła mikrofon, żeby nie było słychać i powiedziała: ja tak w pana wierzyłam, jak pan mógł zmarnować taki talent. I ona okazała się, myślała, że nie wiem, że ja tutaj siedzę z powodu nędzy. Ja zresztą, ja wtedy akurat to ja źle wyglądałem, dlatego że kręciliśmy Kiepskich i jak kręcę Kiepskich, to ja muszę być nieogolony, taki zaniedbany. I właśnie taki byłem i pani myślała, że nie wiem, <laughs> spadłem na dno.
A nie miał pan kiedyś takiego problemu z otwartością, żeby wyjść i nie bać się, że ludzie będą się śmiać albo coś powiedzą, pomyślą?
Wiesz co, oczywiście, że miałem. Oczywiście, że miałem. Miałem to wiele lat, ale z drugiej strony, wiesz co, to jest ciekawa historia, że w momencie, jak sobie uświadomiłem, że mówię prawdę, rozumiesz, nie usiłuję udawać, że jestem kimś innym, że ja przyjąłem do wiadomości to, kim jestem. No. Że jestem człowiekiem na przykład, który wiele głupot w życiu narobił. Narobiłem, no i co z tego? Kiedy mi nie zależy na tym, żeby jakoś wypaść efektownie, to słuchaj, nie ma żadnego problemu.
Miał Pan jakiś duży atak tremy, jak się on objawił i na jakim planie?
Znaczy wiesz co, no, ja myślę, że ataki tremy to miałem wielokrotnie, ale ja na przykład jakiś problem miałem na przykład w sytuacjach, kiedy, nie wiem, spotykałem się z jakimiś bardzo znanymi reżyserami, aktorami, z którymi miałem grać, bo to z racji znajomości języków ja grywam również w zagranicznych filmach.
Ale w pewnym momencie doszedłem do wniosku tak, no jaka jest różnica między mną a takim gagatkiem z Los Angeles? No jaka jest? Taka jest, że chłop jest trochę sławniejszy i trochę bogatszy ode mnie. A filmy na całym świecie się robi tak samo. Proces robienia filmu zawsze wygląda tak samo. Ja wiem, jak wygląda za granicą, wiem, jak wygląda w Polsce. To jest tylko ta różnica, że plan pracy jest jeden pisany po polsku, drugi po angielsku. No i to jest cała zabawa. No. Rozumiesz, znaczy nie ma powodów do kompleksów. No to, że ktoś jest bogatszy, no ale jak ja jestem zadowolony ze swojej sytuacji materialnej, to mi nie przeszkadza. No to się cieszę, że komuś udało się zarobić duże pieniądze, rozumiesz? To nie przewraca mi świata.
Czy podczas Pana pracy spotkał Pan takich prawdziwych, szczerych przyjaciół? Czy to tylko były takie przelotne znajomości podczas pracy nad filmem?
Ja się, prawdę mówiąc, tak bardzo w robocie nie koleguję. Ja swoich przyjaciół mam ich niewielu. W zasadzie mam poza środowiskiem. No. Przyjaźnię się niewątpliwie z Wojtkiem Smarzowskim. Ja raczej swoją robotę traktuję, znaczy tak staram się mieć świadomość, po co zostałem, po co tutaj przyjechałem, co mam do zrobienia. Zdarza się często, że my się, no, jak gramy gdzieś, później w hotelu mieszkamy wieczorami, mamy czas, więc siadamy i rozmawiamy. Często są to interesujące rozmowy, ale to nie... Chyba nie mogę tego nazwać przyjaźnią.
Trudno jest podczas takiej roli oddzielić właśnie prywatne życie od życia tej osoby, którą pan gra?
Znaczy to tak nie wygląda, to mogłoby się tak zdawać, wiesz, że to tak wygląda, że to jest jakaś osoba, którą gram. Cały czas, niezależnie od tego, czy mam perukę na głowie, czy nie, to cały czas to jestem ja. Na przykład powiem wam, w jaki sposób ja się przygotowuję do roli. Że czytając tekst, myśląc o filmie, ja bardzo często przypominam sobie różne sytuacje, a wiele ich było z mojego życia, jakieś zdarzenia, czy też ludzi, których widziałem, którzy w różnych sytuacjach coś, co zapamiętałem, co było interesujące. I ja z tego wszystkiego korzystam. Czyli z czego korzystam, konstruując rolę? Ze swoich doświadczeń, z tego, co się wydarzyło w moim życiu. Także myślę, że cały czas to jest kolejna opowieść o moim życiu, o moich doświadczeniach. A filmy są różne, różne są role, a cały czas to jest jedna historia.
Było nam bardzo miło i mamy nadzieję, że zobaczymy pana na wielkim ekranie za jakiś czas.
A nawet jeśli nie, to może się spotkamy na Piotrkowskiej.
И сама я верила сердцу вопреки. Мы с тобой два берега, У одной реки.